Hejo! Z tej strony Elsa i witam was na moim kanale! W dzisiejszym odcinku zwiedzimy nową farmę Steve'a oraz przyjrzymy się nowościom, jakie zostały dodane na hali jeździeckiej. <clears throat> Tylko że pojedziemy może z kopyta, a nie z podwózki, żeby troszeczkę zaoszczędzić szylingów. O, auć, to musiało boleć. Ja się boję tam jechać, bo wiem, że będę chciała się wyprowadzić, a ja tak nie chcę się wyprowadzać, bo rancho to jest mój domek. Jakie puste S S O. Cóż, no jest godzina ósma, to ty się Elsa dziwisz. Nie, jest tu ktoś. Jak się nazywasz? O, Liza jest. I ktoś jeszcze jest. Gabriel. Nie jestem sama. To nie to. To nie tutaj. Tutaj. Pamiętam, jak się jedzie do Fortu Pinta. Ale na farmę Steve'a tak nie bardzo. O nie, ale to... To za mało płacisz mi. No to to jest tam. Jedziemy tam. Okej, czyli mam tu jakiś domek. Wow, pięknie wygląda to. To jest domek Steve'a? Steve, czy ty masz dom? Masz psa. Jaki fajny. Ej, ja też takiego chcę. Mamy tu warzywka. Ale to pięknie wygląda. Ej, jak pięknie, jak ślicznie. Ślicznie tu jest. A to co? Co to jest? Co tu się stało? Co to jest? Co to za jakaś dziwna ściana? Fajny dźwięk jak z rancza. Fajnie tutaj jest. Konie mają takie, taki daszek. Ale tu fajne zabawy by były. Steve, ty masz dla mnie zadanie? Powiedz, że masz. To my to wykorzystamy. Tak, mamy zadania, to zobaczymy, jak one tutaj będą wyglądały. Siemka! Hej! Teraz kolejny padoczek. Ja, ale fajnie. A co to jest? Chcę to zobaczyć. Ej, ale to jest duże, to nie jest małe. Jeju, jak to fajnie! Poproszę zdjęcie dla starej. Ojej, do tamtej farmy mieliśmy sentyment, a to jest coś nowego. A gra musi się rozwijać. Ej, co to? To jakieś wejście do stajni? Ej, ja tu chyba serio zamieszkam. Co? Młyn jeszcze zaktualizowali? Fryzjer jest zmieniony. Chciałam zostać na ranczu, ale przeprowadzam się. O, trenerka koni. No nie mówcie, że tutaj jest ujeżdżalnia. Co? Co? I krowa. Ja serio chcę się wyprowadzić z rancza. No tu wszystko jest zaktualizowane. <gasps> Mukondi! Jesteś z nami. Ale to bosko wygląda. Jeju, te roślinki są i je widać. Teraz widać, jak bardzo S S O ewoluuje i się zmienia. Gdzie jest ta podwózka tutaj na, do miasteczka? Myślę, że te miejsca są obok, więc podwózka nie jest potrzebna, ale gdzie ona jest? Tam! Okej. Całkiem okej miejsce. Jeszcze zobaczymy sobie zadania z tym Steve'em, bo to jest ciekawe, co gdzie teraz jest. A ja zadania te robię dużo, ponieważ one dużo dają szylingów. Ja tutaj e, robię stajnię. Ustaw jako stajnię macierzystą. Okej. I zmieniłaś macierzystą stajnię. Wzięliśmy walizki i się wyprowadziliśmy. Wieścik Steve'a może najpierw? Dobra, jedziemy. O, zmieniło się.
Ajajajajaj, nie tędy! I nakarm wiewiórki. Czas na karmienie małych, ślicznych wiewióreczek. Pojedziemy sobie tutaj do naszego przyjaciela i pojedziemy po ser. Ale pewnie farmy malej nie tknęli, co? Nie no, ja już stąd widzę, że nic tam nie ruszyli. Tutaj mamy karmiczek. Patrzcie, latająca butelka. Widzicie, umiem te Wingardium Leviosa. Uwaga, zabieram różdżkę. Nie ma! Widzicie, jaka magia? Zrobiliśmy już wszystkie zadania. Więcej sera, nakarm wiewiórki, głodne ptaki. Co, na zdalnym? To, to jeszcze ludzie mają zdalne? Lauren, witaj! A wejdziemy sobie tędy, tamtędy. Ja wchodzę do stajni, ale teraz się zawracam. A, tutaj się pojawiłam. A właśnie jeśli chodzi o moje trenowanie tych pinciaków, to zobaczcie. Dziesiąty, dziesiąty, piąty, piąty, dziewiąty, piąty. Patrzcie, jak tu fajnie jest z tym pięknym koniem. Dobra, ja tu się schowam pod daszkiem, bo mi gorąco. Nawet daszek jest taki fajny. No widzicie? Sandy też się bawi. A kto to jest? A to ja jestem. <laughs> Będę niegrzecznym koniem i ucieknę z zagrody. Fe, nieładnie tak konik. Co ty robisz? <laughs> Co ja robię? I kolejny daszek. O. Kolejny daszek zaliczony. Obczaliliśmy już całą farmę. Wiecie, czego mi szkoda? Tego, że no jakby ten środek nie jest taki jak te zewnątrz. Że tutaj jest brązowe, a nie białe jak tutaj. Albo jak te ramki, gdzie są okna, też nie są białe, tylko brązowe. Zespół Star Stable również odnowi częściowo halę. W środku z tej strony, no nie mamy nic. Ej, mamy jakieś linie. Aha, ej, bo nam się to otwierało z tego co wiem. A co to jest? Czy to są światła? S S O, mimo że ma taką bajkową grafikę, to mimo wszystko chce być realistyczną grą. Ej, ale czemu tutaj nic nie zrobili? Chyba że zrobili, a ja tego nie widzę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!